Ho, ho, ho! Siemano byczki, z tej strony Lisandro Lopez i witam was na kanale Lisek FIFA i dzisiaj rozpoczynamy na sam początek FUT Championsa, ale nie tylko FUT Championsa, bo zaczynamy, widzowie, od paczki za 50 tysięcy coinsów. Dajcie znać, czy trafiliście już jakiegoś totsa z ligę, czy jeszcze macie rączki czyste. I możemy się umówić, widzowie, 500 łapeczek pod tym odcinkiem i patrzcie, co przygotowane będzie na jutro. Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie, polecam. Możemy nawet już to przepalić. Umawiamy się, ja to przepalam w tym momencie. Patrzcie to, submit squad. Jutro, w jutrzejszym odcinku to będzie, ale wy w tym momencie zostawiacie łapeczkę do góry. I jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to wiadomo, trzeba subka zostawić, żeby odcineczki wam się pojawiały i żeby wszystko było elegancko i lecimy dur. Rare Players Pack, paczka za 50 tysięcy, zgwarantowana 83+, więc może jakiś toczyk na przywitanie? Niestety nie. 83? 8, nie. 83. No okej. Good job, my boys. Good job. Really, really crazy. I mamy teraz tak. Mamy sobotę, kiedy to nagrywam. W ogóle Real Madryt mistrzem świata. Daję łapeczkę do góry i się bardzo cieszę, bo no, kuponik nie dość, że siadł na Superbecie kuponik z kodem LISEKHD, bardzo fajne bonusy przy rejestracji. To jeszcze wiadomo, że no, kibicuję Realowi od czasów, kiedy w klubie, no w zasadzie od Galacticos, tak myślę, od Galacticos, kiedy tam w klubie grali Zidany, Beckhamy, Raule, w ogóle mój zawodnik z głównego konta, Raul, przynosił puchar na środek boiska, więc pokczem, widzowie. Tutaj wygląda ten składzik w ten sposób. I myślę, że tak ose zagramy. Premier Liga, no nie, to on musi mieć. Chociaż nie, czekajcie. Ej, dobra, my możemy Francuza tutaj dać. Francuza, wtedy Fekir będzie miał fulla. A mamy jakieś, o mamy, Gasleydau i musimy dać tylko Premier League. I będzie elegancko. Więc dajcie też znać, komu kibicowaliście w finale Ligi Mistrzów. My oglądaliśmy sobie to na transmisji i bardzo elegancko wszystko przebiegło. Zaczynamy FUT Champions. Ciekawy jestem też, jakim bilansem skończymy. Na głównym koncie mamy bilans 9-1, więc jest ok, jest w porządku. I powiem wam szczerze, że mamy teraz sobotę, kiedy to nagrywam i naprawdę połączenie w piątek, no i połączenie dzisiaj, czyli w sobotę, no po prostu jest awesome. W porównaniu do tego, co było w poniedziałek w zeszłym tygodniu, to naprawdę jest, no po prostu, no genialne połączenie. Naprawdę mówię to z całym serduszkiem pełnym miłości, że jest genialne, w sensie jest, było. No w sumie też jest genialne połączenie i ta gierka po prostu chodzi. No chodzi w jakiś chociaż normalny sposób, aniżeli w dzień poniedziałkowy. Oj, spalony chyba nie ma spalonego, nie gwizdaj tego sędzia. Dobrze, nie ma spalonego, podamy do Benzemy. Ha, żartowałem. Kurde, mogłem podać.
Mogłem podać, no ale dobra, nie ma co. I teraz tak, Schweinsteiger do Fernandesza, Bruno Fernandes. Ja się też nie umiem doczekać szczerze tych pików. Tych pików za FUT Champions, naprawdę. Bo tutaj jest tyle kart, które mogą wskoczyć do tego pierwszego zespołu. Jest Guendouzi, jest Klose, bo czekajcie, na prawej obronie kogo my mamy? Na prawej obronie, aż to muszę przypomnieć, Frimponga mamy. No to przecież, w ogóle czemu ja tam mam tego... Aha, no tak, Frimpong, matko jedynego pomyliłem z tym gościem w holenderskiej. Zapomniałem i się zastanawiałem, czemu ja jeszcze mam Frimponga? No ale ogólnie ten Frimpong też mógłby już wylecieć, nie? Więc tutaj mamy, no Guendouzi, a ten Klose w ogóle często leci. Jest Guendouzi, który też, no też fajnie można go podpiąć. Dodatkowo Guendouzi Francja, mamy Benzemę z Francji, mamy tego Fekira. No już nie mówię o tych kartach, które... Kurde, zostaje chyba ten Fekir. Zostaje chyba, no jest dobrze. Już nie mówię o tych kartach, które wiadomo. To konto było portugalskie od początku. No ale jakby też zostało na przykład konto teraz francuskie. No myślę, że też by się nikt nie obraził, widzowie. Też byłoby po prostu w porządku, nie? Tak myślę. A czy tak będzie? Kurcze pieczone. Zobaczymy. Benzema. O, ależ to wyłapał. O matko, dobra. Bruno Fernandes. No Bruno Fernandes to jest jedyna karta ze środka pola, która dobrze by było, jakby się pożegnała z klubem. No, w sensie on jest spoko, ale myślę, że tutaj można nawet nie tyle, że kogoś lepszego na siłę złapać, ale po prostu kogoś, kto no będzie takim odświeżeniem tego zespołu, bo szczerze, no to my i tak ten skład mamy naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry. Schweinsteigera też bym się pozbył, mimo że jest bardzo dobry, to jednak chciałbym opierać ten skład też na kartach niewymiennych, no a Schweinsteiger to zawsze jest 300 tysięcy i z tymi 300 tysiącami można zrobić coś ciekawszego, aniżeli kupować pozycję środkowego pomocnika defensywnego, szczególnie, że no dzisiaj, no tak, no dzisiaj, bo dzisiaj niedziela, prawdopodobnie wleci paczka z ikoną. Paczka albo pik. Ej, karny. Przecież tam sfaulował mnie chłop. No wleci prawdopodobnie pik albo paczka z ikoną, więc kurczę fix, dobrze by było też z tego skorzystać. Ten Endika w ogóle tutaj jest i ja tego Endika, no ale to też zobaczymy, bo bardzo mi się podoba Schüle. Ja cię kręcę. No żał. Ciekawy jestem bilansu. Powiem wam tylko tyle, widzowie, że jestem mega ciekawy bilansu, jaki zrobimy w ten weekend, jeśli chodzi o Road to Glory. Naprawdę, bo to może tutaj być coś fajnego. W sensie mam wrażenie, że ten Benzema może zacząć oddawać. Jeśli Benzema tak się zacznę się przyzwyczaję do niego, tak bym powiedział, to myślę, że będzie dobrze, ale no João Felix, karta Team of the Season. Kurczę, robi robotę. Robi robotę. Zobaczymy, ile meczyków dzisiaj sobie polecimy.
Ale jedziemy, bo przeciwnik chyba nie wyjdzie z tego meczu. Mecz numer 2. Tamten mecz wygraliśmy wynikiem 8-7 bodajże. Gościu nie chciał wyjść, więc spoko. No i teraz, widzowie, mecz numer 2. Mam nadzieję, że tak dobrze pójdzie. W sensie, że moi zawodnicy zagrają tak dobrze jak w meczu numer... W sensie poprzednim, no tak bym powiedział. Fekir, 1-0. Pięknie, piękna bramka. Piękna akcja. No bramka tak sobie, ale akcja bardzo, bardzo ładna. I Fekir, no póki co Fekir fajnie, fajnie. Ta lewa nóżka bardzo potrzebna w zespole, mam wrażenie. Fekir, 2-0. Pięknie. Ładna akcja Benzemy tutaj też, trzeba przyznać. Bruno Fernandes na zielonce. Dziękujemy przeciwnikowi. Dziękujemy za ten mecz, ale no byliśmy tutaj lepsi. Wykorzystaliśmy swoje sytuację. No i ta zielonka Bruno Fernandesza chyba zamknęła. Zamknęła usta mojemu oponentowi. Lecimy z kolejnym meczem. Super Mercy Zamox. O, fajny skład. Oj, szkoda. Wow, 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 co tu się dzieje? No ja! No ładna akcja. Nice! Kylian Benzema. Kylian Benzema. Karim Benzema, let's go 1-1. Pięknie. João Felix na zielonce. Wyjaśniamy oponenta. Świetnie. Wow, na zielonce João Felix. No, elegancko. Wychodzi? Pu, pu, pio, pio. Elegancko 3-0. Beautiful, beautiful. João Felix na zielonce wita się z przeciwnikiem. Kurde, no. Genialna jest to karta. Nie powiecie, że nie. Dużo szczęścia, oj, dużo szczęścia. Dużo, dużo, dużo szczęścia. Dużo szczęścia, ale wygrywamy. No co? No przecież wygranej nie oddam. 4-0 bilans, widzowie. Mock United. Wow, let's go. Ależ to są dobre akcje, widzowie. Ależ to są dobre akcje. Znakomicie. Benzema. 2-0. Benzema. Elegancko. 5-0 bilansik, widzowie. Więc zagramy sobie jeszcze jeden ostatni meczyk. Po bilans 6-0. Wow, Venezia Ace. Benzema. Essa. 1-0. João Felix. Essa.
Oj, bye, nice. João Felix, let's go 3-1. Uhuhuhuhu. Nice. Wow, Karim Benzema. Gościu wychodzi? Pięknie, widzowie. 6-0 bilans. Na początek streamka, Boże. Na początek FUT Champions. Jestem na tak, widzowie. Po prostu jestem na tak. Więc widzowie, w tym momencie wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już jutro o godzinie 18:00. Trzymajcie się. Siemano!